No widzowie. Jesteśmy biedakami. W ogóle co on robi? Co on tu robi?
Nie wiem, myje mnie.
Jesteśmy biedakami. Ale chociaż mamy gościa, który nas myje.
O Jezus Maria, czkawki.
E.
Aż złapałem.
Pli- zaczynamy od please dollar, ale mm, niedługo będziemy bogaci, bogata, bogatymi, kurde, co ja mówię, bogatymi ludźmi. Będziemy najbogatsi w Brookhaven. Dawaj, please dollar. Please dollar, no daj tego dolarka. Dasz dolar. Jest! Please dollar.
Mam dolarka, mam dolarka, idziemy coś do jedzenia, szybko do jedzenia, do jedzenia.
Yeah! Jedzenie warto. Jeszcze mi daj. Czekaj, coś. Co to za w ogóle za twarz dziwna? I to się jeszcze nagrało.
Nie, tego nie bierz. Od razu tego nie bierzemy przecież. Mówiłem na początku.
O, a, nie, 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 nie. Nie chcę tego, nie.
Chodź, idziemy.
Nie chcę, nie. Uciekaj od niego. Ja się go boję, tata.
Chodź.
Się boję trochę tego gościa. A chcę pizzę coś. A chcę Doritoski. Albo nie.
Weź, weź coś do jedzenia.
Pizzę. Pizza jest cztery złote. Dobra.
Co?
Ej.
Ja już jem pizzę.
Nie biorę pizzę.
Ja już je... I po prostu zapłacimy za nią.
Dobra, ja zapłacimy.
Dobra, już zjadłem.
Po, potrzebujemy jakieś ciuchy w ogóle.
Jeszcze kolkę sobie szybko.
Musimy zarobić bez ludzi. Jakoś ja nie chcę używać ludzi, ja chcę jakiś program. Jakiś, chcę jakiś program zainstalować, ale jak?
Dobra.
Przecież my nie mamy komputera.
Ani telefonu.
Dobra, zapłaciłeś?
Tak, zapłaciłem.
Dobra. Dobra, to chodź, tata, mamy pizzę, yeah!
Ja już zjadłem i wypiłem se.
Dobra, zróbmy jakiś domek. Czekaj, ja, ja zrobię. Bo ja jestem przecież budowniczym, nie?
Ale nie tutaj. Wy, wybierzemy się.
Dobra, chodź.
Chodź na spacer.
Ja wiem, tutaj, patrz, widzisz Brookhaven Apartments? To tutaj pod schody, pod schodami.
Nie, e, ja na, mam nasz po, pomysł.
Ja też właśnie mam, chodź.
Nie.
I tu jakiś telewizor jest, jakiś komputer fajny. Gdzie ty jesteś, tata?
Przy przystanku. Kurde, człowiek mnie prawie rozjechał. Ej, da mi, da mi pieniądze! Pieniądze mi da!
Daję ci pieniążki? Dawaj, please dollar!
Pół dana!
Please dollar.
Pół dana, nie! Ona mi dała sam pieniążki. Jej!
Napiszę thank you.
Napisz. Nie. Tego nie możemy. Napisz jej, że nie, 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 nie to.
Just a dollar. Napisałem just a dollar is cool, że sam dolar jest mm, fajny. Dobra, chodź, tutaj zrobię nam takie miejsce.
Nie, no to ci ja wiem gdzie. Nie.
Przy basenie.
Nie, nie przy basenie.
Nie, bo spadniemy do basenu jeszcze. Usuwam to. No, usuń. O. Dobra, lecimy. Gdzie ty jesteś? A.
Patrz.
Dobra.
Namiot, namiot, namiot. Szukam. Szybko, bo już noc jest. Musi.
Musimy znaleźć miejsce, gdzie by spać.
Ja mam, już ogarnąłem. Szybko biegniemy, bo noc jest. Widzisz, jakie, co mają za pieniądze, zobacz. Tam jacht kogoś. Kiedyś będzie to nasze, mówię ci.
Ja. No dobra, mogę ci.
Postaw tu, postaw tu na namiot.
Na środku?
Tak. Namiot!
No, jest namiot. No, co jest? Namiot chcę postawić. Stawia się jakieś coś. No, co? Czekaj, bo to można zmienić. O Boże, świn. Świnty. Jakiś tutaj mamy w ogóle parasol, więc fajnie. I co jeżeli będzie padał deszcz, to nam zaleje to.
Nie, zlej. Połóż se. Też materaca.
Kurde, nie to. To tutaj położę. Czekaj, materac.
Materaca se też połóż. Masz, podaruję ci materac.
Nie. Mam już, mam, mam już.
To dobrze.
Tutaj sobie postawię. Tutaj sobie postawię. O. Teraz można spać.
To jest mój materac.
No to jest mój, zabrałeś mi.
Ja go tu postawiłem.
Nie.
Tak?
Nie, no ja go postawiłem. Mati.
Ja.
Ja ci pokażę, że to ja. Poczekaj, usunę ten materac. To ci pokażę.
To są. No ja. A, ja.
Ja pierdzielę. Mówiłem, to mój był. Teraz ja sobie go postawiłem, nie zabieraj. O kurde. No nie zabieraj mi materaca, to jest... Ja śpię tu. Czekaj, bo... Co się dzieje, no?
No, psuj. O.
Nie, ja nie chcę tu.
Nie! Ja mam głowę we... O Boże, nie umiesz stawiać materac.
No i...
No dlaczego stawiasz mi materac na głowie?
Naucz się stawiać materace.
Tu, o, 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 to jest mój, to jest mój.
No.
To nie jest mój.
A.
No ja nie mogę.
To był mój, bo ja go skasowałem. No co, stawiasz mój materac?
O Boże, Mati.
Alan, dobra. Ja już sobie postawiłem to. Teraz twoja kolej.
Dobra, o, teraz jest git.
No i najsuwa.
To usuwam. To sobie usunę i pizzuńkę mamy. Widzimy się, jak będzie dzień.
Daj już.
Tata? Tata! Wstawaj! Co jest?
Co, co, co?
Ja już, ja już wstałem, ja już nie jestem zmęczony.
Już czwartek?
Jest chyba czwartek. Nie wiem, który jest. Piątek?
Nie wiem. Ale dostaliśmy bardzo dużo pieniążków.
No, coś tam dostaliśmy. A dasz mi troszkę?
Ma...
Gdzie jesteś?
No nie wytrzymam. Synek z tobą.
Ja jestem przy namiotach. A. Dobra. Lecimy. Mm. Gdzie jesteś?
O, masz.
Dzięki, dzięki.
Masz.
Dzięki. Mm, ile to jest? Raz, dwa, trzy dolary to są. Skąd my trzy dolary zarobiliśmy? Chcieliśmy dolara tylko.
Sześć dolarów.
Ja, ja jadę pociągiem.
To metro, nie! To potrzebny jest bilet.
Ja nie.
Za dziesięć dolarów.
Mm, ja, ja tym chcę pojechać tym.
Jesteś w środku?
Nie, jeszcze nie jestem.
Dobra, nie zobaczą. Gdzie idziemy?
Nie wiem.
Yy... Alan.
No. Dobra, jedziemy tu.
Na szczęście nie było nikogo, co nie?
No. Ja już wysiadam.
Jesteś... Myjesz?
Black Hat. To jesteś się...
Jo! Ej, to jest obok naszego.
To jest to co? To już przecież w naszym... W naszym miasto. Co jest? Się nie zadziałało.
Ja chcę wejść tutaj. Ej, ale fajnie się kąpać.
Co? Gdzie ty jesteś? Beze mnie, tata.
W wodzie. Jestem na jachcie. Co za bogactwo.
Ja też chcę do jachtu.
Co za bogactwo.
Gdzie jesteś?
No tu, tu.
Tata! Dada!
Chodź, bo ty nie umiesz pływać. Stój.
Nogi mocie. Tylko nogi mocie. No tata. A, a, tata. Tata.
Już blisko jesteśmy.
Co ty, tata, robisz?
Jesteśmy już.
Jesteś mi.
A wstrzymałeś?
Kurde, mok... no mokry jestem. Teraz zobacz, jak mokry jestem.
Co ty?
Zobacz, zobacz, co się ze mną stało, no.
No bo wykąpałeś się.
No co to jest?
Ale zobacz, jakiego mamy jachta.
No to a gdzieś nasze? Po co nam już tam?
No już nasze, bo nikogo...
A gdzieś tu można się przebać? Bo ja nie chcę tego nosić.
Nie wiem, ale...
Ale chcę, chcę się też wyczyścić.
Nie wiem, czy jest takie coś, ale możesz się ogrzać.
Dobra, idę się gdzieś przebać.
Tutaj, chodź.
Nie, czyk.
Przód statku.
Chcę się przebrać. Patrz, co ma tata znaczy. Zobacz, co ja, zobacz, co ja odwaliłem. Znalazłem jakieś ciuchy, zobacz, co ja noszę teraz.
O kurde, zobacz to.
Jakieś dziwactwo. Co?
Zobacz, co mamy. Wodę.
O, łazienka, łazienka!
Synek!
Co?
Zobacz, ściana.
Co to? O!
Pieniądze.
Biectwo! Bie, bierz to! Bierz! Bierz!
A, bogactwo, bogactwo, bogactwo.
A to za chwilę do was dołączę. A, a... Patrz, co ja mam!
Szklaną butelkę.
A zaadoptujecie mnie?
Czemu?
Patrz, i co to ja, tata, wziąłem!
Zobacz, no. Ja cię kręcę.
Wow!
Bogactwo, wyłącz tą wodę.
Dobra, nie potrzebujemy tego jachtu. Idziemy pan...
Nie, to jest nasz jacht. Kupuję go.
Kupuję... Dobra, zależy gdzie kupujesz.
Kupiłem już go.
Gdzie, gdzie to kupuję? Gdzie, gdzie przebierzesz się? Bo potrzebujesz ciuchy jak ja. Zobacz, co ja noszę.
Chodź.
Co ty gadasz?
A, ale on zaadoptujecie mnie, bo ja do was dołączam. Dołączam do was. Dołączam do ciebie. Nie zaadoptujecie mnie. A
Dobra, lecimy.
dobra. Ja też mogę krzyczeć. Okej, gramy.
Przez przypadek przytrzymałem.
O, okej.
Dobra, chyba dziecko zaadoptujemy, tata, co?
No.
Okay. Dołączam.
Dobra, lecimy. Dobra, tata, idziemy zaadoptować dziecko.
Dobra.
To jak zaadoptujemy, to no. To po prostu zaadoptujemy, to pokażę wam to dziecko. Dobra, na, nasze dziecko jest tutaj, więc będę miał,
Jakie nasze?
Hej!
będę, będę miał brata, znaczy, co? O, patrz tu, tutaj jest nasze dziecko.
Jakie nasze?
<laughs> Boże, Two, twoje dziecko, a mój brat. Tutaj jest mój brat nowy. Wezmę cię.
Hej.
Wejdź mi na ramię. Wejdź mi na ramię. Dobra, alo.
Dlaczego ty masz telewizor dalej na głowie?
Nie wiem.
A ja tak nie.
Jakieś dziecko dziwne mamy z telewizorem. Później je wyjmiemy.
Ale co? Bo ja się, bo ja chcę kogoś logować, no.
Ej, synek, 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 zobacz co kupiłem.
Co? Co kupiłeś?
Co kupiłem?
Oh my god. Dawaj, kupujemy jakie, jakiś apartament luksusowy.
No to wsiadaj.
Ja sobie, mm, was, a chwilę ja sobie biorę laptop.
Kurde, nie mogę wsiąść. O.
Sobie wziąłem laptop.
Nie możesz używać jeszcze laptopów.
Laptopik.
Nie, za, za drogi.
Laptop.
O mój Boże, dziecko używa laptopa.
Już nie jest dla nas za drogi przecież. Ja kupiłem jak za pięć miliardów.
Dobra, Leon Senik tu gra, dobra, tutaj się ustaw. Tutaj już, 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 za daleko trochę. O. Dobra, możesz tu zaparkować, tak kupimy nowe.
Ja cały dzień będę grać sobie.
Nie no, no to ja też, tata, ja też będę grał na, kom- na laptopie, znaczy jakim
Dobra.
Mm.
komputerze. Dobra, kupujemy.
Oj, kupuj to.
Patrz, taki ładny.
Podoba mi się.
Co to za wielkie drzwi dla, dla jakiegoś olbrzyma?
Mogę sobie zejść?
Nie wiem. Jakieś...
Mogę sobie zejść?
I nie do współlokatora.
Możesz, możesz. Dobra.
Idę sobie na górkę sobie pograć.
Osek, bo będzie.
A gdzie będzie mój pokój?
No już ci zaraz pokażę, bo ja akurat nie zapoznał z tym domem pan. Tutaj mamy basenik taki fajny, patrzcie.
Wiem. <laughs> Skąd wiem?
Co?
<laughs>
A, bo już byliśmy w jednym domu. Dobra.
Bo byliśmy kiedyś bogaci.
Zobaczcie na ten wyg- wygląd.
Bo byliśmy kiedyś bogaci przecież. Ale straciliśmy.
A, no byliśmy bogaci, no i kiedyś się wkradliśmy do takiego domu, nas zamknęli, zabrali nam wszystkie pieniądze, nie?
Mhm.
Ale z powrotem jesteśmy bogaci, po prostu mamy fajne ciuchy.
Ja sobie gram na... A gdzie będę spał?
Nie, nie, nie. Dobra, chodź, muszę ci pokazać, co to? Jakby usiadłem na tym. Dobra, Dobra, chodź.
Bo to...
Co to jest? Tata, znalazłem coś!
Gdzie?
Chodź do mnie tutaj na górę. Patrz, tutaj. Otwierasz? Tu jest, tu jest safe.
Wiem, ja o tym wiem. Wiesz, że ja tu byłem?
A, ja też tu byłem, bo pamiętasz, kradliśmy, ukradliśmy, ale policja się tu pojawiła. Więc...
Ja się nie boję, tam pokażę coś wam. Chcę coś wam bo...
Radziecko, wyjdź, wyjdź. Tu będzie może twój pokój. Będziesz miał fajną skrytkę.
A to... Mm,
Nie chcesz tu? No to poczekaj, znajdę ci pokój. Chodź, bo na dole są pokoje.
Ja biorę pistolet.
Po co ci?
Będę strzelać w
O kurde.
Zabawkowy, zabawkowy, zabawkowy.
ludzi. Będę strzelał. Będę strzelać w ludzi.
Zabawkowy.
Zabawkowy masz. Ty no fa, możecie ocenić.
A tu są pokoje.
Możecie ocenić mój, mój tutaj, co ja, jak wyglądam.
A ja tu będę spał?
Ja tu śpię.
Nie. Tata tu będzie spał z żoną, jak będzie miał jedną.
A ja tu śpię?
No możesz, ze mną będziesz spał.
Jak skaczemy sobie po łóżku.
Bo tu i tak... Nie, nie skacz, bo będę musiał poprawiać. Patrz, my tu śpimy.
<laughs> Na granicy.
Zabawkową bronią się bawisz.
A, pomocy!
Co?
Nie, to po prostu bawię się z moim bratem.
A, to bawi się.
Co się dzieje?
Bawi się z tobą.
Nie wiem. O kurde. Ja tu jest... A, bo to jest w sumie wiadomo przejście.
Gdzie ty jesteś, braciszku?
Dobra, bo otworzyłem lodówę.
Bum, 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 bum.
Ej, wchodzę do lodówki. Ej, challenge dwadzieścia cztery godziny w lodówce.
Ja niszczę ten dom, niszczę.
Nie.
Jestem, dobra, zaczynamy challenge.
Ja
trzy, cztery. Co jest? Nie mogę lodówki. Cyk. Dobra, jestem w lodówce. Jestem w lodówce.
biorę tak.
Dobra, za zimno mi. Ja już przegrywam ten challenge. Tata, weź mnie stąd. Za zimno mi.
Dobra, ja wbijam, ja wbijam.
Nie, nie.
Za zimno jest.
Co ja znalazłem?
Co? Co z...
Przeskocz nad lodówą.
Wiem, widziałem to, ja też, ja to pierwszy znalazłem. Dobra, nieważne. Ja idę chyba do pokoju.
A mogę sobie...
Idź się ogrzej.
A, a, ja, a wiecie, że to jest prawdziwy pistolet?
Czekaj, co to? Ja idę się ogrzać.
To jest zabawkowe.
Nie. Zabawkowy Leonek. To możesz udawać sobie.
Hmm.
Dobra, ogrzeję się.
No kto mi przestawił forsę?
Dobra, ogrzeję się. Wow, dobra, już mi lepiej. Dobra, tata, idziemy na siłownię, bo ja chcę być silny.
Ja, ja, ja też idę na siłownię.
Dobra. Kurde, wykryto pożar w domu.
Ja jestem ubrany, no.
Dobra, wyłączam na pewno to.
Jaki ogromny telewizor tu jest, ogromny.
Dobra, tata, gdzie jesteś?
Otwierajcie mi, ja zaraz zniszczę te drzwi.
My już mamy otwarte drzwi są, tata.
A ja idę sobie na siłownię, mogę?
Możesz. Tata, gdzie jesteś?
No ja już wyszedłem.
My jesteśmy na świeżym powietrzu. Leon, zejdź tam.
Dawno.
Leon, zejdź. Tutaj do nas.
Na dół?
Chodź. No tak, Boże. Leon, chodź. Nazywam cię Le- Może nazwiemy cię Leonek. O, fajna nazwa.
Okej.
Wy chodzicie czy nie?
No i wyjdziemy, tylko Leon nie chce.
Ja już odkryłem tam pod ziemią.
Dobra, wejdź. Dobra, chodź. Lecimy tutaj. O kurde, schowaj tą broń.
Nie.
A w sumie to jest zabawkowy pistolecik, to możesz...
Bum, bum. Mam amunicję do tego. Mm. Kto to jest? Halo?
Nie wiem. Tu jest sił...
Mm, kto, jak ktoś tu jest, to pana zastrzelę kogoś.
Jesteśmy na... Kurde, nie macie tu na siłowni.
Gdzie ty jesteś?
Jesteśmy na siłowni.
A, świecę.
Dobra, dziecko, weź te sztangi z pięćdziesiąt kilogramów.
No ja biorę taki ciężar.
To nie, i cięższe tu jest, ja biorę ten ciężar. Uff, podnoszę! Tata, zobacz! Trzysta, ciężar, który ma trzysta tyk.
sześćset.
Ej, patrz!
Jak to? trzysta.
No sześćset razem!
A!
Też idę.
sześćset kilogramów.
Posuń się.
Dobra. Dobra. Pod... No i teraz to silny jestem.
Ale wiecie, że jakiś chłop mnie wywalił mnie, że z przedszkola mnie wywalił.
Co? To patrz, patrz to, patrz co ja mu zrobię.
Wywalił mnie normalnie.
O kurde, nie to.
A skąd masz tą siłę?
No normalnie. Patrz, pokonany. Czekaj, nie to, nie to.
No.
Patrz to, patrz to, patrz, ja mu tak dowalę, patrz co.
No.
Patrz jaki ja bokser.
No, bo on jest taki mm, starszy ode mnie. Większy.
A, dobra, wezmę wodę, bo chce mi się wody.
Ja też.
Bo jak szybko zasuwam.
Co?
Bo jak szybko zasuwam. Bo jak szybko zasuwam.
Dobra. O kurde, widzę. Ale się zmęczyłem trochę.
Na, napiłem się.
Idę sobie kupić burgera.
A ja sobie coś takiego nie z ja kole będę pił.
Dobra, biorę na wynos.
Ja będę kole nie, nie zdrową.
Kto zgasił światło?
Nie wiem kto. O.
Na wynos. Ja sobie chciałam...
Tata, wziąłem na wynos burgery.
Ja wziąłem... A ja cheeseburgera, ja cheese sobie.
Ja też wziąłem burgerki.
A ja takiego ostrzejszego. Z papryczką chili.
Ja, ja właśnie wziąłem z Carolina Reaper. Tutaj, tutaj w ogóle z...
Tatuś, tatuś, co ćwiczysz? <laughs>
Co to jest? Dance is our passion.
Ale patrz, Laciszku na nim skacze na naszym tacie. Skaczę.
Co to?
<laughs> Ale coś, coś to trzymasz.
Co to jest? Ja sobie tańczę normalnie. Nie liczysz? Jak nikt nie używa tych... Dobra, wyłączam wszystkie te...
Jest moc.
Idziemy do domu, bo, bo ja w sumie chcę do domu. Zmęczony jestem.
Chce mi się spać bardzo.
Mi właśnie nie chce się spać, ale jestem trochę
Ale musimy to zjeść.
zmęczony.
Musimy to zjeść, prawda?
No.
Bo będzie zimno.
Dobra, ja to jem.
O, jak ciężko mi się to...
O!
Ciężko, ciężko mi.
Dobra, ja wszystko zjadłem, jestem mistrzem. Królem.
Już je wszystko. Ja też już wszystko.
Dobra. Chodźmy teraz do domu.
Ja z przodu sobie siedzę.
Chodźmy teraz do domu. Dobra. E, część druga będzie niedługo, więc pożegnajmy się.
Na razie.
Pa! Pa! Dajcie lajka i suba. Leon, co się dzieje? Co ci się dzieje?